Poranny gość Radia Zachód.
Marek Poniedziałek, dzień dobry Państwu. W porannym gościem Radia Zachód jest dziś pan Bogusław Motowidełko, przewodniczący Zarządu Regionu Zielonogórskiego N S Z Z Solidarność. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry wszystkim słuchaczom.
Jaki mamy dzisiaj dzień? Dzisiaj mamy środę, musiałem sobie szybko przypomnieć, a ostatnio niedziela jest na topie, szczególnie niedziela handlowa. O tym się dużo mówi, o tym się debatuje w Sejmie, o tym się debatuje w rządzie. Jest taki pomysł, żeby ustawowo rozwiązać taki szczególny przypadek niedzieli handlowej, która w tym roku wypadnie akurat w Wigilię. Procedowany w Sejmie projekt ustawy zakłada, że jeśli niedziela poprzedzająca pierwszy dzień Świąt Bożego Narodzenia przypada dwudziestego czwartego grudnia, to sklepy będą mogły pracować w dwie niedziele wcześniejsze, czyli dziesiątego i siedemnastego grudnia. Mamy za miesiąc mniej więcej Święta Bożego Narodzenia, a w Sejmie trwa procedowanie ustawy. Czy to nie za późno?
Czy w sensie formalnym to najprawdopodobniej nie będzie jeszcze za późno, bo sprawa ustalania grafików oczywiście przypada, tak, jeszcze Senat przypada na co najmniej ostatniego dnia przed nowym miesiącem.
Ale jeszcze Senat, jeszcze prezydent.
Natomiast i, i trzeba tam pracowników powiadomić na siedem dni przed, jak ten grafik będzie wyglądał. Ale oczywiście, że jest to w ogóle wszystko jest za późno, dlatego że Solidarność, Komisja Krajowa ten wniosek poprzez sekcję swoją krajową handlu już dawno poinformowała, że należy tej zmiany dokonać i w ustawie wnieść poprawkę, a szczególnie chodziło o tą niedzielę dwudziestego czwartego grudnia tego roku, która przypadła w Wigilię. I wniosek nasz był i propozycja, aby to była niedziela dziesiątego grudnia z czasem pracy do godziny czternastej. A dzisiaj jest procedowana właściwie pełna, pełny czas pracy. A proszę Państwa, no to nikt nikogo tutaj nie ratuje, bo przecież zrobiliśmy ten krok podobny jak każdego roku w Wigilię, że przecież do czternastej sklepy są otwarte, więc jeżeli by to porównawczo zrobić, to należałoby tego tak dokonać. No dzisiaj y, ci, którzy y, tak mocno krytykują, y, że to tak późno, to sami w tej chwili wydłużyli czas pracy z godziny czternastej do zera, czyli do dwudziestej czwartej i cóż takiego dobrego y, osiągnęli, krytykując, mówiąc, że a tak późno, ale przecież y, mogliby tylko i wyłącznie przyjąć tą zmianę, którą proponuje Solidarność i wprowadzić tą, tego dziesiątego grudnia do godziny czternastej, o czym postulują pracownicy, bezpośrednio pracownicy handlu.
A co w ogóle dalej z niedzielami handlowymi? Koalicja Obywatelska w, w swoich stu konkretach zapowiedziała zniesienie całkowitego zakazu handlu w niedzielę, ale pod warunkiem, że niedziela będzie płatna podwójnie dla pracowników oczywiście.
E, Troszkę inne zdanie ma Trzecia Droga w tej sprawie. Wśród swoich zobowiązań zapisała umożliwienie handlu w dwie niedziele w miesiącu. E, Związkowcy z drugiej strony i Związkowa Solidarność mówi, że niedziele handlowe się w Polsce przyjęły. E, Nie było fali zwolnień, którą zapowiadali niektórzy ekonomiści, nie było tąpnięcia w P K B. E, Jakiego, jakiej przyszłości pan się spodziewa, jeśli chodzi o i Solidarność, jeśli chodzi o niedziele handlowe?
Jest jedna droga, nie ma ani trzeciej, drugiej, kolejnej. Jest jedna droga, jest y, wartość największa, y, wolna niedziela dla wszystkich pracowników, tych, którzy nie muszą w tak zwanych infrastrukturze krytycznej pracować. Więc pracownicy handlu nie są infrastrukturą krytyczną i im się przysługuje tak samo wolny dzień pracy jak wszystkim, nam wszystkim. I dlatego też ta jedna, jedyna droga, czyli ograniczenie handlu w niedzielę, bo tak się nazywa ustawa, <clears throat> jest jedyną właściwą. My będziemy cały czas za tym optowali, cały czas będziemy tego pilnować i dzisiaj Solidarność już handlowa i Komisja Krajowa w tej sprawie wydała swoje stanowisko i ci wszyscy, którzy dzisiaj chcą pracownikom handlu, a szczególnie kobietom, bo proszę Państwa, czy to będzie handel, czy za chwilę może gdzieś tam powiemy o innej miejscu, na przykład samorządy, to twarzą tych wszystkich spraw, problemów, które wokół tych pracowników się pojawiają, to są, tą twarzą jest kobieta i musimy wiedzieć, że to, to panie mają decydujący głos w tej sprawie, a panie, które są w Sejmie, panie, które są posłami, <clears throat> powinny się nad tym mocno pochylić i przestać opowiadać różnego rodzaju niestworzone rzeczy. Jak słyszałem, że rynek ma być wolny i się obronić. Proszę bardzo, proszę iść na rynek, tam się bronić, a od handlu w niedzielę się, krótko mówiąc, odczepić.
Panie przewodniczący, jeszcze jedna obietnica, którą, o którą warto zapytać, wprawdzie nie zapisana w żadnej umowie koalicyjnej, ale podczas jednego z wieców wyborczych Donald Tusk powiedział o czterodniowym tygodniu pracy. Tak, niczego nie pomyliłem. Czterodniowy tydzień pracy. Jak Solidarność na to patrzy, na taką zapowiedź? Realna, nierealna?
Znaczy, w niektórych państwach już w tej chwili taka próba została podjęta. Oczywiście są już dawno te różnego rodzaju zakłady pracy, które podejmują się takiej inicjatywy. Organizacja pracy jest tutaj bardzo wymagająca i oczywiście gdyby okazało się, że jest to możliwe ze względu na organizację pracy, ze względu na różnego rodzaju inne możliwości techniczne, to bylibyśmy oczywiście za tym. Skracanie czasu pracy jest czymś nowoczesnym i należałoby w tym kierunku zmierzać. Czy to dzisiaj jest możliwe, to widzimy, jak jest w handlu. To co wtedy w handlem w niedzielę? Znowu zachodzi to samo pytanie, bo przecież ktoś mi mówi, że y, mogą dwa razy w niedzielę y, w miesiącu popracować, y, wy, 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 wypłaci im się większe wynagrodzenie Musiałaby być to szczególna poprawka znowu w kodeksie pracy, bo kodeks pracy już dzisiaj przewiduje dodatki za pracę w niedzielę, ale dopiero wtedy, kiedy nie otrzymają wolnego. Więc proszę Państwa, to jest wszystko tak pogmatwane i że wokół tego i tego czterodniowego tygodnia pracy oczywiście należy z tym cały czas iść do przodu, bo to jest postęp w wielu państwach. Już w tej chwili tydzień pracy wynosił trzydzieści pięć godzin, na przykład we Francji. Tam wokół tego też trwała dyskusja. Na pewno bylibyśmy za tym, oczywiście biorąc pod uwagę, że te cztery dni to mamy jeszcze y, oczywiście y, szczególnie weekend wolny, y, mówiąc o niedzieli. I znowu mamy ten podobny przykład, prawda?
Zostawiamy ten temat, zobaczymy, jak potoczy się przyszłość, jeśli chodzi o realizację tych planów i obietnic, planów i obietnic politycznych.
Nie zakładam, że to jest, pan, panie redaktorze, możliwe w obecnym czasie do wprowadzenia, aczkolwiek jest to dobra droga szukania lepszych y, dla pracowników warunków pracy, bo więcej odpoczynku, oczywiście, że tak.
Przyszedł pan z wpiętą w wlepką ze znakiem pandy. Ci, którzy nas oglądają w tej chwili na Facebooku, widzą. Skąd ta panda? To pana ulubione zwierzę?
Tak, to misiu od lat jest ulubionym, ulubioną maskotką albo zwierzątkiem w Solidarności, bo przecież przypomnę państwu, znowu panie redaktorze, to może nie wszyscy pamiętają, ale akcja Panda, która to była organizowana przez pracowników handlu właśnie, ona zmierzała ku temu, aby wprowadzić ustawę o ograniczeniu handlu i tą akcję przeprowadziliśmy i plus wynagrodzenia pracowników handlu kilkanaście lat temu. I dzisiaj Panda jest właśnie tym wzorem do naśladowania w wielu miejscach. Akcja wtedy na cały kraj, kilkadziesiąt tysięcy pracowników handlu wzięło udział. Dzisiaj mają się czym szczycić, bo dzięki temu osiągnęli swój ten sukces, który dzisiaj znowu niektórzy chcą z powrotem ich do pracy wrócić w tą niedzielę.
No właśnie. Ta panda teraz z handlu poszła do samorządu i tak na przykład w Nowej Soli od kilku miesięcy trwa protest pod nazwą Pan Da. Tym panem, który ma dać, jest prezydent Nowej Soli Jacek Milewski, a chodzi o dziesięć procent podwyżki. Pamiętamy z początku października protest głośny. Czy przyniósł jakieś efekty? Czy, czy, czy siedliście do stołu negocjacyjnego?
Znaczy, efekty są społecznie bardzo poważne, bardzo dodatnie. Społeczeństwo lokalne, czyli mieszkańcy, tym protestem, który trwał nie tylko w październiku, on trwał dużo wcześniej, kilka miesięcy wcześniej, są zbudowani, że jest organizacja, która zwraca uwagę o ich problemach. Mówi wprost i mówi inaczej.
No to społecznie, a merytorycznie, negocjacyjnie?
A merytorycznie stoimy w miejscu, bo pan prezydent Milewski cały czas powtarza, że to nie on, że to niewłaściwe miejsce, że nie musi z nami nic uzgadniać, że nie chce nawet naszych, ostatnio odpisał, że podtrzymuje swoje stanowisko jednym zdaniem co do wniosku o... My skorzystamy oczywiście z przepisów ustawy o związkach zawodowych, gdzie mamy prawo wnosić opinię do y, wszelkiego rodzaju projektów ustaw, w tym przypadku też ich uchwał, czy to samorządu, czy do państwa.
No może, panie przewodniczący, może nie chcę rozmawiać z Solidarnością, ale może pracownicy samorządowi w Nowej Soli dostaną jakieś podwyżki od nowego roku. Wiadomo coś panu o tym?
I, i właśnie to, co pan w tej chwili powiedział, może. My dzisiaj nie wiemy, dlatego też y, dużo wcześniej postulujemy o to o spotkanie i przynajmniej uzyskanie informacji, jakiej wysokości zamierza przeznaczyć środki na wynagrodzenia na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Do tej pory nie wiemy. Jest mały postęp w powiecie. Pani starosta Brzozowska, pani Iwona Brzozowska, zarząd powiatu poinformował nas, że zamierza przeznaczyć środki na wynagrodzenia w wysokości dziewięć przecinek siedem procent. Jest to powyżej minimalnego. Mam taką informację od członków Solidarności z tamtego terenu. I tutaj bardzo duże podziękowania do radnych powiatu nowosolskiego, części radnych tej, która w tej chwili większości, która jest w tej Radzie Powiatu, to oni nam bardzo dużo pomogli i zawsze będziemy dziękować tym radnym, wszystkim radnym, którzy wokół spraw społeczno-gospodarczych, a szczególnie społecznych, wokół społecznej gospodarki rynkowej nam pomagają i osiągają razem z nami sukcesy dla tych pracowników.
A panie przewodniczący, porównując tak, to z kim się łatwiej negocjuje? Łatwiej się negocjuje z przedsiębiorstwami komercyjnymi, które mają możliwość tam dokonania pewnych przesunięć, reorganizacji i tak dalej. Czy łatwiej negocjuje się z samorządami? Czy może trudniej? No, samorządy twierdzą, że nie mają środków, no bo gdyby miały, to przecież by, by podniosły i mają małe pole manewru, jeśli chodzi o e, podwyżki. Z kim jest łatwiej? Z e, przedsiębiorcami czy z samorządowcami?
Sztuka negocjacji polega na rozwiązaniu problemu. Strony mają za zadanie znaleźć takie rozwiązania. Natomiast łatwiej, trudniej, trudno mi powiedzieć. Problem jest zawsze podobny, natomiast inaczej wygląda dochodzenie do porozumienia. Największy problem to stworzył sobie pan prezydent Milewski i myliłby się, że my o tym zapominamy. W grudniu mamy kolejne spotkanie wszystkich członków Solidarności z tego terenu. A mamy porozumienie pięciu regionów ościennych, czyli Zagłębie Miedziowe, Jeleniogórski, Dolnośląski, Zielonogórski, Gorzowski, które było na przedmiotem dyskusji na Komisji Krajowej, która się odbyła na początku listopada.
I tamte postanowienia i porozumienie tych ościennych regionów właśnie zmierza do podejmowania dalszych działań na rzecz pracowników w tych jednostkach samorządu. W tym przypadku mówimy o Nowej Soli, o regionie zielonogórskim i proszę zauważyć, to jest przeniesione na następne miesiące nowego już roku, styczeń, luty i, ta, i kolejne miesiące, bo przecież my o tym nie zapominamy. Trudno by mi było oczywiście określić łatwiej, trudniej. W pewnych momentach w przedsiębiorstwach wydaje się, że droga dochodzenia do porozumienia jest szybsza. To fakt. Natomiast jednak znalazły się samorządy na naszym terenie regionu zielonogórskiego, których to, mówię, powiat świebodziński, miasto Świebodzin, prowadzimy negocjacje. Powiat zielonogórski, miasto Zielona Góra, prowadzimy negocjacje. Uprzednio też przed budową jeszcze budżetu. Żary, powiat i miasto. Także tam, gdzie mamy jednostki Solidarności, tam, gdzie samorządowcy nie mówią, że tak, mówią, że zawsze za mało mają pieniędzy, ale nie mówią, że nie usiądą do negocjacji ze Związkiem Solidarność. Dzisiaj najtrudniejsza sytuacja jest w Nowej Soli. Ja apeluję zawsze do pana prezydenta. Poprosiłem kilka osób, aby zwróciły się również do pana prezydenta.
Ja muszę, panie przewodniczący, powiedzieć jedno, że czas niestety tej rozmowy już się zakończył. Bardzo szybko minęło te, te kilkanaście minut.
Panie Marko, no właśnie, no.
Bogusław Motowidełko, przewodniczący Zarządu Regionu Zielonogórskiego N S Z Z Solidarność.
Buś.
A tematów jeszcze mielibyśmy sporo.
Tematów jest na pewno i ja zawsze proszę, może znajdźcie jeszcze jedną minutę więcej, wtedy na pewno można było jeszcze kilka spraw społecznych poruszyć. Dziękuję serdecznie za zaproszenie.
Do usłyszenia, miłego dnia.
Do usłyszenia Państwu.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.